Wieś Kruszyniany ma dla Tatarów z Polski ważne znaczenie religijne, bo to jest jeden z dwóch meczetów w Polsce zabytkowych i nieopodal znajduje się jeden z trzech czynnych cmentarzy. I los tak chciał, że dzisiaj we wsi jest mieszkańców trzydzieści parę rodzin. W większości to prawosławni katolicy, a nas Tatarów mieszka trzy rodziny. Wszyscy żyjemy w zgodzie. Jeszcze nie tak dawno sołtysową była Tatarka, pani Ewa Halecka, teraz sołtysem jest jej synowa. My między sobą żartujemy, że mamy duży problem, bo jak się zapraszamy na święta, to brakuje dni wolnych na pracę. Katolickie, prawosławne, muzułmańskie, we wsi jest dużo świąt. I my mieszkamy, Tatarzy, w tej wsi już ponad trzysta lat, od roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego.
Większość, ponad dziewięćdziesiąt procent członków muzułmańskiej gminy wyznaniowej w Kruszynianach to są y, społeczność, która y, została tutaj, jest potomkami oddziału, którego osadził tutaj król Jan trzeci Sobieski. Jest to, są to rodziny Poplaskich, Ledzińskich, Murawskich, Haleckich, Bogdanowicze y, i, i, i wiele, wiele innych. Jeżeli chodzi o, o, o moją rodzinę, ja się chcę, może pochwalę, jestem w prostej linii potomkiem pułkownika Samuela Krzeczowskiego, którego tutaj z jego oddziałem król Jan trzeci Sobieski osadził w Kruszynianach. I przeszliśmy na nazwisko, bo ostatni z Krzeczowskich miał dwie córki, jedna wyszła za mąż i była bezdzietna, a druga wyszła za Talkowskiego i w tej chwili jesteśmy po tej linii nazwiska Talkowski. W siedemdziesiątych lat, jak został osadzony ten oddział, cały czas zamieszkiwała tutaj rodzina Krzeczowskich i Talkowskich. I, i ludzie byli bardzo y, związani z, ty, z, z tym miejscem. Y, jak wskazują dokumenty, y, babka, prababka moja organizowała tu takie piątki y, literackie, gdzie przyjeżdżała różna społeczność tatarska z Wilna, z Grodna, y, z Warszawy. I, i, i było tu takie życie y, towarzysko-kulturalne na, y, jak na tamte czasy, dość na wysokim szczeblu i, i nazywano to wtedy wśród naszej społeczności, że to jest taki mały Paryż. Z tego względu może, że dużo z tej naszej społeczności tatarskiej, oprócz języka oczywiście polskiego, drugim językiem był francuski. W okresie zaraz powojennym w Kruszynianach zamieszkiwało jedna trzecia społeczności, a było to w granicach stu pięćdziesięciu rodzin zamieszkujących w Kruszynianach. Natomiast tak jak wszystkie tereny wschodnie w okresie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych emigrowały do miast najzwyczajniej za pracą i tak samo zachowywali się Tatarzy.